Dobra, w każdym razie outfit check Duryl prosił, więc będzie. I jeszcze mam takie uszy. <laughs> Mam takie uszy. Nie święciłam żadnych jajek. No nie, i znowu się włosy nie układają. Mam takie uszy. Możemy przymierzyć. Szkoda, że nie białe. Nie, no właśnie specjalnie są różowe, żeby nie było wszystko. W sensie, no ja je już kupiłam bardzo, bardzo dawno temu. Jak zobaczyłam je przez przypadek w sklepie. Dobra, to czekajcie, założymy. Założymy i weźmiemy pierwszy łyk. <laughs> Boże, no jestem naprawdę króliczkiem wielkanocnym, czy nie? Tak o. Niestety nie wyprasowałam spódniczki. Tak o. Ja tutaj, a wy? Tu? Gdzie dajecie kółko? Tu? Środek? Dobra. To ja daję tu. A wy? Da się oglądać pół ucha? No da się. To które? To klapnąć czy tamto drugie? Może to? O mój Boże! Bogoczyk, ale super wpadłeś. Jakie fajne łóżko! Oh my god! Oh, so sweet! Jestem takim króliczkiem, <laughs> Boże! Przepraszam.
Julia, no way, dam ci 100 złotych.
No właśnie widziałam, Zaja, czemu mi dać 100 złotych? Od mamy wzięłaś?
Tak, ukradłam od mamy kartę kredytową.
I przelałaś mi stówkę.
Tak.
Nie wolno tak robić. Boże, to nie jestem ja na pewno. <laughs> Zbieramy na biednego króliczka. <laughs> Wytyfy? 15 zł robię króliczka, zbieramy na biednego króliczka. Nie, przesada. 50 zł robię króliczka. <laughs> Boże, dodanal.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z waszej mamy, taty, z całej rodziny i wszystkiego, co sobie zamarzycie w życiu.
Dzięki, Jasper. Dzięki, Jasper.
Moi kochani widzowie, tego wam życzę na te święta wielkanocne i na śmigusa dingusa, żebyście nie byli oblani wiaderkami.
A to już dawno było.
Ja na pewno będę mokry, widzowie.
O! Będzie mokry. No u mnie w domu też zawsze jest tak, że leją na... Jak jest śmigus dyngus, zawsze leją mnie wodą. A moja mama to szczególnie. U mnie zawsze jest cały dom zalany. Naprawdę, cały dom jest u mnie zalany, bo moja mama bardzo lubi mi dokuczać z wodą. To po prostu wyzerujmy. Witam widzowie na alkoholowym ASMR.
Teraz jeszcze. Puk, puk. <laughs> Puk, puk, kto tam? Ja. Koniec. No to nagramy. No dzisiaj Zaja mi stówkę wpłaciła, to na pewno nikt za nią nie wpłacił. To Zaja wpłaciła mi stówkę, żeby być na karteczce. Normalnie. <laughs> Zaja to jest niezła. Ona to jest taka moja mała widzka, jakby ktoś nie wiedział. No i Zaja na przykład robi tak, ona tak robi bardzo często i nie tylko u mnie. Na przykład ona pisze do jakiegoś mojego widza, który wie, że wyśle donate'a. I ona pisze do tego widza tak o. Wyślij 100 zł z moim, wyślij 100 zł i podpisz, że to ja. Julka, wiesz, co mówi Batman, jak wpada do Batmo... To nie było tak nawet też żart. Czy wiesz, co mówi Batman, jak chce, żeby Robin wsiadł do jego Batmobilu? Wsiadaj, Robin! Jezus, to było takie proste. No nie zapamiętałeś? Serio?
Europa, pa. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga.
Nie czeka tata pod drzwiami.
Europa, pa, Europa, pa.
Bezoek mijn friends en friends of neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Netherlands, maar mijn paspoort is verdwenen. Heb gelukkig geen visum nodig om bij je te zijn. Dus neem de bus naar Polen of de trein naar Berlijn. Ik heb geen geld voor Paris, dus gebruik mijn fantasie.
Mua, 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 mua. Pa, wesołych świąt, widzowie, pa, pa.